Najlepszy zawodnik dwóch poprzednich sezonów, mistrz świata na dużej skoczni w Oberstdorfie, dwudziestoośmioletni Fin Janne Ahonen. Jako mistrz świata juniorów wygrał pierwsze zawody Pucharu Świata dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Engelbergu w Szwajcarii. Ostatnie trzydzieste pucharowe zwycięstwo zaliczył w Titisee Neustadt dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące piątego roku. Sukcesy w Pucharze Świata, złote medale Mistrzostw Świata, do tego dorobku brakuje Ahonenowi sukcesu olimpijskiego. Jedyny medal, który przywiózł z igrzysk, to drużynowe srebro wywalczone w dwa tysiące drugim roku na dużej skoczni w Park City. Do Włoch pojedzie po upragnione złoto. Szwajcar Simon Ammann wie, co znaczy olimpijski laur, a nawet dwa laury. Miesiąc po bolesnym upadku na skoczni w Willingen powrócił w znakomitej formie. Nie dał szans rywalom podczas konkursów olimpijskich na skoczniach normalnej i dużej. Nikt nie wierzy, że może powtórzyć sukcesy, ale przed igrzyskami w Salt Lake też nikt w niego nie wierzył. W Pucharze Świata wygrał tylko jedne zawody, w dwa tysiące drugim roku w Oslo.